To, co robimy dziś, decyduje, jakie będzie jutro. Cytat ten, przypisywany Mahatmie Gandhiemu, podkreśla fundamentalne znaczenie naszych codziennych działań dla przyszłości. Gandhi był nie tylko liderem politycznym, ale przede wszystkim filozofem praktycznego działania, który wierzył, że małe kroki i codzienne wybory mają dalekosiężne konsekwencje. Jego słowa są zachętą do refleksji nad naszymi codziennymi czynami i ich wpływem na nasze jutro. Każdy wybór, każda decyzja, nawet najdrobniejsza, jest krokiem w kierunku przyszłości, którą sami kreujemy. To wyzwanie, by nie zostawiać życia przypadkowi, ale brać za nie odpowiedzialność, kształtując je świadomie. Wdrożenie tej mądrości w życie oznacza zatem życie w pełnej zgodzie z własnymi wartościami i ideami, z uwagą na to, jak nasze codzienne zachowania wpływają nie tylko na nas samych, ale i na otaczający nas świat. To zrozumienie, że każdy nasz akt jest jak kamień rzucony w wodę, który tworzy fale rozchodzące się daleko poza punkt, w którym spadł. Niech to przesłanie będzie dla Ciebie motywacją do działania, do świadomego kształtowania swojego jutra poprzez dzisiejsze działania. Pamiętaj, że jutro jest stroną historii, która dopiero zostanie napisana, a pióro leży w Twojej ręce. Codziennie masz szansę napisać kolejny wers tej historii. Jaką opowieść chcesz opowiedzieć? Mahatma Gandhi, uznawany za ojca indyjskiej niepodległości, był przykładem człowieka, który żył zgodnie z własnymi zasadami i przekonaniami. Jego życie było manifestacją idei, że codzienne czyny mają wpływ na przyszłość. Przez swoje nieprzemocowe podejście do walki o niepodległość Indii pokazał, że konsekwencja w dążeniu do celu oraz nieugiętość w przestrzeganiu własnych zasad mogą doprowadzić do zmiany na ogromną skalę. Gandhi nie tylko mówił, to co robimy dziś decyduje, jakie będzie jutro, ale żył zgodnie z tą maksymą, pokazując, że nawet w obliczu przeciwności wytrwałość w dążeniu do zmiany jest kluczowa. Jego sukces, którym była niepodległość Indii, nie został osiągnięty przez jednorazowe działanie, lecz przez serię konsekwentnych i przemyślanych decyzji i działań, które realizował każdego dnia swojego życia. Gandhi osiągnął sukces, ponieważ żył w sposób, który był bezpośrednim odzwierciedleniem jego przekonań. Był przykładem osoby, która pokazała, że codzienne działania mają moc zmieniania nie tylko osobistego losu, ale i całych społeczeństw. Nie chodziło tu tylko o wielkie momenty, ale o codzienne praktyki takie jak spędzanie czasu na modlitwie, praca nad sobą, posty czy też uczestnictwo w marszach protestacyjnych.
Jego życie i sukcesy dowodzą, że żyjąc zgodnie z tą mądrością, każda osoba może mieć znaczący wpływ na kształtowanie swojej przyszłości oraz przyszłości swojego otoczenia. Gandhi pokazał, że za pomocą determinacji, cierpliwości i konsekwencji w dążeniu do celu można osiągnąć rezultaty, które wydawały się niemożliwe. Wdrożenie mądrości zawartej w cytacie Gandhiego do własnego życia może przynieść nieocenione korzyści. Przyjmując codziennie świadome i celowe działania, wpływasz nie tylko na swoją bezpośrednią przyszłość, ale również na to, jak jesteś postrzegany przez innych oraz jak wpływasz na swoje środowisko. To przemyślane podejście do życia może prowadzić do osobistego rozwoju, zdobycia szacunku od innych, a także do osiągnięcia sukcesów, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Podobnie jak Gandhi, który przez codzienne, konsekwentne działania doprowadził do znaczących zmian w skali całego kraju. Wdrożenie tej zasady w życie może pomóc Ci osiągnąć cele, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Korzyści płynące z tego podejścia mogą być wielorakie. Codzienne działania w kierunku wyznaczonych celów budują dyscyplinę i wytrwałość. Tak jak Gandhi, który przez swoje codzienne praktyki stał się symbolem pokojowego oporu, ty również możesz rozwinąć umiejętności i wartości, które są dla ciebie ważne. Poprzez konsekwencje w działaniu i żyjąc zgodnie z własnymi przekonaniami, zyskujesz szacunek i zaufanie innych. Gandhi osiągnął status lidera, ponieważ ludzie wierzyli w autentyczność jego działań i słów. Twoje codzienne czyny mogą budować twoją reputację jako osoby godnej zaufania i szacunku. Gandhi pokazał, że trwałe zmiany wymagają czasu i cierpliwości. Przez codzienne małe kroki skierowane na realizację większego obrazu osiągasz cele, które wcześniej wydawały się jedynie odległymi marzeniami. Twoje działania, podobnie jak działania Gandhiego, mogą inspirować i motywować innych do zmiany. Każda pozytywna zmiana, którą wprowadzasz w swoim życiu, może służyć jako przykład dla innych, tworząc efekt domina zmian w społeczeństwie. Gandhi był znanym zwolennikiem pokoju wewnętrznego, który uzyskiwał poprzez codzienną medytację i praktyki duchowe. Przyjmując świadome działania każdego dnia, zbliżasz się do harmonii między swoimi wartościami a praktykowanym życiem, co przekłada się na wewnętrzny spokój. Wszystkie te korzyści razem tworzą obraz życia, które jest pełne celu i znaczenia. Życia, które jest świadomie kształtowane każdego dnia. Sukcesy Gandhiego, choć unikalne i spektakularne, zaczynały się od pojedynczych, codziennych działań, które każdy z nas może zacząć realizować już teraz. Aby wdrożyć mądrość zawartą w cytacie Gandhiego w swoje życie, warto zacząć od wewnętrznej transformacji i praktycznego zastosowania trzech kluczowych wskazówek, które były fundamentalne w życiu i sukcesach Gandhiego.
Po pierwsze, stwórz i pielęgnuj swój osobisty system wartości. Gandhi żył zgodnie z wysokimi standardami moralnymi, które sam dla siebie ustalił. Dla ciebie oznacza to konieczność wyznaczenia i przestrzegania własnych wartości i zasad. Zastanów się, co jest dla ciebie ważne, a następnie postaw na to, by każdego dnia podejmować decyzje i działać w sposób, który jest z tymi wartościami zgodny. Po drugie, bądź konsekwentny każdego dnia. Sukces Gandhiego nie był wynikiem pojedynczego działania, lecz wynikał z codziennej pracy i małych kroków, które konsekwentnie sumowały się do wielkich rezultatów. Ustanów codzienne rytuały lub nawyki, które będą odzwierciedlać Twoje wartości i cele. To może być regularne czytanie literatury, która rozwija Twój umysł, codzienne ćwiczenia fizyczne dla zdrowia, czy konsekwentne poświęcanie czasu na rozwój osobisty i zawodowy. Po trzecie, nieustannie się ucz i adaptuj. Gandhi był mistrzem adaptacji, który uczył się z doświadczeń i był otwarty na zmiany. Przyswajaj wiedzę, bądź ciekawy świata i otwarty na nowe perspektywy oraz gotowy do modyfikacji swoich działań w oparciu o nowo nabyte doświadczenia. Pamiętaj, że każde działanie, nawet to nieudane, jest lekcją, która przybliża cię do celu. Implementacja tych wskazówek wymagać będzie dyscypliny i samozaparcia, ale przyniesie także głębokie zadowolenie z życia zgodnego z własnymi przekonaniami i aspiracjami. Pamiętaj, że każde Twoje dzisiejsze działanie jest inwestycją w jutro, które chcesz stworzyć. Nie czekaj zatem na idealny moment. Zacznij działać już teraz, kierując się wewnętrznym kompasem wartości i konsekwentnie budując przyszłość, którą pragniesz osiągnąć. Pomyśl o tym w ten sposób. Twój komentarz pod filmem na YouTube może być drobnym, ale istotnym krokiem, który ma wpływ nie tylko na ciebie, ale i na innych. Podobnie jak Gandhi wierzył w moc codziennych działań, Twój wpis może inspirować innych, może wywołać dyskusję lub po prostu przyczynić się do pozytywnego klimatu w społeczności. Każde słowo, które piszesz, wpisuje się w większą narrację Twojego życia online i offline. Polubienie filmu i subskrybowanie kanału to też Twoje osobiste znaki na ścieżce cyfrowego świata, które mówią o Tobie jako o osobie wspierającej i angażującej się w treści, które uważasz za wartościowe. To jak codzienne gesty Gandhiego, które miały olbrzymi wpływ na przyszłość. Małe akcje takie jak te mogą mieć wielkie znaczenie dla kreatora treści, pomagając w rozwoju kanału i dotarciu do szerszego grona odbiorców. Podziel się więc swoją perspektywą, wyraź wsparcie dla treści, które rezonują z Twoimi wartościami i bądź częścią wspierającej społeczności na YouTube. To tak niewiele kosztuje, a może mieć ogromne znaczenie. Zainspiruj innych swoim przykładem. Działaj tak, jakby to, co robisz dziś, miało przesądzić o jutrze. Bo przecież ma. Dziękuję za wysłuchanie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.